Suddenly piece yourself back together now. What's your vision?
Irena Szewczyk, dlaczego zniknęła z ekranu? Irena Szewczyk, dlaczego zniknęła z ekranu? W latach 70. uważano ją za jedny z najpiękniejszych polskich aktorek. Wysoka, jasnowłosa, o wielkich oczach i wspaniałym uśmiechu, w dodatku obdarzona dźwięcznym głosem. A kreska trudno uwierzy, kreska E kilka dni temu Irena Szewczyk, czyli niezapomniana Ania Popbawska z lubianego serialu Daleko od szosy, skończyła 70 lat. Dlaczego jednak, pomimo ogromnego sukcesu, w 1994 roku zniknęła zupełnie z ekranu? Kiedy ona i wcielający się w Leszka Góreckiego Krzysztof Stroicki, 67 l. 3 lata m bo 3 od niej, początkujący aktor ze ZLSK, dostali anga kreska do serialu, w najmilszych snach nie przypuszczali, kreska E produkcja ta przyniesie im tak wielk popularno. Tym bardziej kreska E nagrano tylko 7 odcinków. Cieszy bamsi, kreska E to serial, mówi pani Irena w wywiadzie. Wszystko wydarzy się w ciągu zaledwie kilku miesięcy, od stycznia do lipca. Bywaby takie chwile na planie, kreska E jednego dnia grabam maturzystki. Matk. Trzeba by bosi szybko przeistacza. Najbardziej babam si trzeciego odcinka. By to bowiem moment, w którym zaczyna bam konkurować z Brong, a do niej widzowie się przyzwyczaili. Aktorka miała wtedy 29 lat, w kieszeni zdobyty rok wcześniej dyplom buckiej filmówki, a na koncie kilka ról. Mogliśmy ją to oglądać między innymi w Rzeczpospolitej Babskiej, gdzie zagra Szerego Fel kreska Biet Koral, a tak kreska E w komedii Milion za Laur, w której wcieli Basi w Mart. Na co dzień zapojawia Basi na deskach Teatru Nowego w rodzinnej Łodzi.
Jak pamiętamy, jej serialowa bohaterka, studentka z miasta, zakochuje się w chłopaku z małej wsi. I trwa w tym uczuciu, mimo wielu przeciwności losu i nieprzychylności własnej matki. Jak sama przyznała ba, prywatnie nie bywa tako dwa kreska na jakiej bohaterka. Boi się tego, co będzie za tydzień, miesiące. A Ania jest dzielna. Podejmuje niebad w decyzji, chocia kreska wie, kreska emo kreska e liczy tylko na siebie i Leszka, opowiada ba. Aktorki jej bohater popczy bo za to co innego. Mój prywatny, lub odbył się na tydzień przed filmowym, zdradzi ba. W 1976 roku wyszła za realizatora filmowego i operatora Krzysztofa Bobrowskiego, 71L. Kiedy kilka lat wcześniej spotkali się na uczelni, pani Irena od razu wiedziała, kreska e to ten jeden jedyny. Wysoki, szczupły, z burz włosów, szybko zawładnął jej sercem. Map kreska etstwo nie przetrwa bo jednak próby czasu, a pan Krzysztof wkrótce wyjechał do Stanów Zjednoczonych. Do dziś mieszka w Chicago. Rola Ani przyniosła Irenie Szewczyk niezwykle popularno, a z oznakami sympatii spotyka Basi na co dzień. I to nie byle jakimi jak na tamte czasy. Pewna mi ba pani w sklepie z gospodarstwem domowym obieca ba odbo kreska y mi komplet zagranicznych garnków, jeśli jej powiem, jak skończy się serial, miała si aktorka. W 1978 roku, BDC jeszcze na fali popularności, wyjecha za Łodzi. Zaczęła gra w warszawskich teatrach, w komedii, a potem przez pilat w dramatycznym. W połowie lat 80. wróciła jednak do rodzinnego miasta, 3 lata później po raz ostatni pojawi się przed kamer, a w 1994 roku pokreska Egna Basi z aktorstwem. Wszystko odbyło się tak, jak w serialu, skończyła pedagogik na Uniwersytecie Łódzkim, potem obroniła doktorat, a niedawno habilitację.
Dziś jako profesor nadzwyczajny wykłada na Wydziale Nauki o Wychowaniu. I jest tam w RCZ uwielbiana przez studentów. To niezwykła osobowo. Jej urok osobisty i empatia, które emanuje dookoła, jest niespotykana. Miałam przyjemność zdawa u niej egzamin dyplomowy. To było niepowtarzalne uczucie. Ciesz się, kreska e mogbam poznaj od osobicie, napisała w internecie jedna z jej byłych studentek. Irena Szewczyk nie tylko uczy, ale tak kreska e pisze prace naukowe o roli teatru w wychowywaniu dzieci i młodzieży kreska Y. W pewnym sensie w Ciwice korzysta z tego, czego przed laty doświadczyła jako aktorka. Jest dumna z syna Micha Ba, który poszedł w jej lady i równie kreska jest naukowcem. Wykładaj na jednym wydziale, pisz razem ksi kreska ki. Niestety, Irena Szewczyk nie myśli o powrocie na ekran. To, co robi, pochłania ją bez reszty? Wykłady, rady uczelni, sesje. Pracuj po kilkanaście godzin dziennie. Opowiada ba kilka lat temu w rozmowie z Rewi.